Jesień tego roku zapowiada się niezwykle ciekawie dla fanów polskiego serialu Rodzinka, który po czteroletniej przerwie powraca na ekran. Wiosną tego roku aktorzy ponownie zjechali się na plan, by kontynuować świetną zabawę, którą rozpoczęli wiele lat temu. W tej nowej odsłonie projektu widzowie będą mieli okazję zobaczyć ulubionych bohaterów, w tym Macieja Musiała, Julię Wieniawę, Adama Zdrójkowskiego, Mateusza Pawłowskiego, Małgorzatę Kożuchowską, Tomasza Karolaka oraz Jacka Braciaka. Ostatni z wymienionych, odegrający rolę Marka, udzielił ciekawego wywiadu dla Super Expressu, w którym podzielił się swoimi odczuciami na temat wspólnej pracy z pozostałymi członkami obsady. Jacek Braciak z radością podkreślił, że atmosfera na planie jest niezwykła i bardzo pozytywna. Nie spodziewał się jednak, że odczuwanie tęsknoty za ekipą będzie tak silne. Żartobliwie odnosił się do swojego kolegi, mówiąc: ten Karolak, jaki to uroczy łajdak. Jednak zaznaczył, że poza planem nie miał z nimi kontaktu. Wspiąwszy się na odwagę, Braciak przyznał, że unika spędzania czasu w towarzystwie ludzi z branży. Broń Boże, ja się w ogóle nie zadaję z tym środowiskiem, powiedział, sugerując, że czas, który spędzają razem na planie, w zupełności mu wystarcza. Odpowiedź ta zaskoczyła reporterka Super Expressu, która nie kryła swojego zdumienia takim podejściem aktora. Nie mam takiej potrzeby, dodał, co mogłoby być interpretowane jako żart, choć w kontekście jego osobowości może budzić pewne wątpliwości. W kontraście do słów Braciaka, Tomasz Karolak, zapytany o relacje w zespole, stwierdził, że przez dziewięć lat współpracy z całą obsadą zbudowali silne więzi. Aktor zaznaczył, że grupa przyjaciół znana z ekranu naprawdę się zżyła. Oczywiście, że tak, utrzymywaliśmy kontakty nie tylko z dziećmi, bo my się tutaj zaprzyjaźniliśmy, podkreślił. Dodał, że relacje ich wykraczają poza scenariusz, co nadaje produkcji dodatkowej wartości. Szanujemy i prywatnie przeżywaliśmy ze sobą różne emocje życiowe, wyznał, pokazując, jak ważna jest przyjaźń między aktorami zarówno na scenie, jak i poza nią. W miarę zbliżającej się premiery nowego sezonu fani Rodzinki z niecierpliwością czekają, aby ponownie zanurzyć się w codzienne zmagania i radości tej znanej rodziny, a ich ulubieni bohaterowie ponownie ożyją na ekranie w nowej odsłonie. Wygląda na to, że przed nami wiele emocjonujących momentów, które z pewnością dostarczą widzom mnóstwo radości.